Schodzi z takim wielkim odkurzaczem, z taką mniej więcej taką rurą, która pod ciśnieniem zasysa piasek. Woda w tej rzece jest totalnie mętna. Jak włożycie trochę e, rękę, już jej nie widać. Oni tam schodzą po omacku, bo nie dysponują latarkami czy czołówkami. Piasek, który zasysa delikwent będący gdzieś tam w rzece, <clears throat> wysypywany jest na te koryta i tam przez obsługę na platformie przeszukiwany. Scenariuszy na śmierci, na śmierć w Ulindi jest bardzo wiele. Wystarczy, że wypadnie rurka prowadząca tlen. Złamie się. Wystarczy, że zerwie się sznur, który doprowadza go do platformy. Wystarczy, że zasysając piasek pod ogromnym ciśnieniem, zassie kamienie, które trafią jego. Albo osunie się na niego brzeg rzeki. Częstą przyczyną śmierci są też zderzenia z płynącymi konarami. Ten rejon opuszcza mniej więcej tona złota o rynkowej wartości trzydziestu ośmiu milionów dolarów.